Uprowadzona przez idoli. Rozdział 31. Grand Finale. Obudziłam się o 7 rano. Ubrana w czarny, sportowy stanik i szorty poszłam coś zjeść. Zjadłam owsiankę z bananami i nutellą. Gdy wracałam do swojego pokoju, podszedł do mnie Cable. Nie widziałaś gdzieś Taco? Zapytał. Nie, a co? Odparłam. Nie ma go w jego pokoju, ani nigdzie w domu. A tak wczesne pobudki nie są w jego stylu. Oj, zdziwiłbyś się, gdybyś przesłuchał jego kawałki. On tam śpiewa, że wstaje przed 9:00 gładko łoże ścieląc. No. Poza tym on nie może zasnąć o 3:00 w nocy, więc raczej by nie spał teraz. Poza tym jego telefon leży przy jego łóżku, powiedział, ponieważ chcę odciąć się od tych świecących prostokątów. Quebo, czy ty w ogóle nie znasz swojego partnera? Poczułam się zaniepokojona, ale możliwe, że po prostu poszedł na spacer. Poszłam do siebie i ubrałam białą bluzkę z Levi's oraz, specjalnie tak przeczytałem, proszę w komentarzach mi pisać, że nie umiem czytać. Oraz shorty, a moje włosy upięłam w koka i wygląda na dziecioka. Niespodziewanie usłyszałam dźwięk powiadomienia z Messengera. Była to wiadomość od Petera. Otworzyłam ją. Było to zdjęcie Taco przywiązanego do kaloryfera. <laughs> Wstrząsnęło mnie to. Wysłałem to zdjęcie Quebo. Kuba, dwukropek, o kurwa. Od początku ten Peter wydawał mi się podejrzany. Emilia, co teraz zrobimy? Kuba, musimy go odbić. Emilia, tylko skąd mamy wiedzieć, gdzie jest ten budynek? Kuba, wiesz, on też ma hipa. To jest jakaś choroba weneryczna? A, chipa, przepraszam. Chyba nie chcesz mi powiedzieć, że oprócz mnie porwałeś też Taco. No tak, ale on był członkiem przeciwnego gangu. Miałem go zabić, ale okazało się, że może być dla mnie przydatny. Miał konflikt z resztą swojego gangu i sprzedał mi wiele cennych informacji, a z czasem stał się współwłaścicielem gangu. Ojejku, tego się nie spodziewałem, Taco też został uprowadzony. Rozumiem, namierzyłeś już go? Tak, oczywiście. Znajdują się gdzieś w Bieszczadach, 400 kilometrów stąd. Musimy tam pojechać moim Lamborghini. Lamborghini. <laughs> Przepraszam, już nie będę. Czemu nigdy nigdzie nim nie jechaliśmy? To nie jest teraz ważne, ponieważ dopiero teraz autorka zorientowała się, że Quebo ma Lamborghini. Teraz to nieważne. Wyjdź z pokoju i czekaj na mnie przed drzwiami wyjściowymi. Wyszłam z pokoju i udałam się w kierunku drzwi. Po 10 minutach zjawił się również Quebo. Miał ze sobą dwie torby pełne broni. Wsiedliśmy do jego Lamborghini i z piskiem opon ruszyliśmy w kierunku Bieszczad. W ogóle... Nie wiem, Taco może być po prostu przywiązany do kaloryfera i mogą się bawić, no bo Taco to Taco, a Peter to Peter, więc <laughs> nie zakładajcie od razu, że coś mu się stanie.
Jechaliśmy jakieś 250 kilometrów na godzinę. Nie złapała nas policja, gdyż była zbyt wolna. Zapamiętaj, życie to nie ale kino. Na miejscu zjawiliśmy się w 2 godziny. Między drzewami stał monumentalny pałac, do którego prowadziła ścieżka. Wokół nie było żadnej cywilizacji. Podeszliśmy do drzwi. Musieliśmy wpisać jakiś kod. Nie chciało nam się bawić w zgadywanki, więc wysadziliśmy drzwi. Uruchomił się alarm. Poczułam jakiś dziwny zapach, zakręciło mi się w głowie i po chwili straciłam przytomność. Ocknęłam się przywiązana do grzejnika. Obok mnie byli Quebo, Taco oraz Boris. Wszyscy byliśmy w samej bieliźnie, a po chwili uświadomiłam sobie, że dzisiaj ubrałam inną, przez co prawie zwymiotowałam. No. Do pokoju weszło 3 facetów w kominiarkach. O nie, to gang Popka. Co nam chcecie zrobić? Zapytałam. Ty będziesz naszą zabawką, a wasza trójka przekona się w trakcie, więc przygotujcie się na ból i upokorzenie! Teraz takie echo powinno się odbić. Następnie dwóch z nich uwolniło mnie i wtrąciło do pokoju, w którym zostałam przywiązana do rury. Wziąłbym cię teraz, ale jakoś nie mam ochoty. Tak czy inaczej, bądź gotowa. Powiedział, po czym wyszedł. Kto powiedział? Taco? Quebo? Boris? Nie wiem. Jakiś pies? Nie miałem zamiaru dawać tak sobą pomiatać. Rok temu pewnie byłabym uległą dziewczynką, ale teraz jestem inna. Członkowstwo w gangu nauczyło mnie walki o swoje i tego, by nie dawać się traktować jak szmatę. Are you sure about this? Zobaczyłam, że w moim pokoju leżą moje dzisiejsze ciuchy, a w nich na pewno był mój iPhone. Niestety nie mogłam ich dosięgnąć. Gdyby moje nogi były o kilka centymetrów dłuższe, byłabym w stanie przesunąć do siebie shorty, w których prawdopodobnie był także telefon. Reszta dnia zleciała mi na wpatrywaniu się w sufit oraz myśleniu. Nie wiem, kiedy zasnęłam. Ej, jest jeszcze więcej rozdziałów? Myślałem, że to jest ostatni. A nie, to nie, to jeszcze nie ostatni. Cofam to, co powiedziałem. Zaraz będzie grand final. Grand finale. Siedziałem w pokoju i patrzyłam w ścianę. Przez godzinę próbowałem przesunąć do siebie moje shorty, ale nie potrafiłam ich dosięgnąć. 2 miesiące temu na początku porwania brakowało mi asertywności. Teraz brakuje ci centymetrach w nogach. Byłam słaba i uległa oraz w tej sytuacji pewnie bym się popłakała z bezsilności, ale teraz jestem silniejsza. Czekam na obrót wydarzeń i w razie czego podejmę walkę. Usłyszałam dźwięk otwieranych drzwi. Stał w nich Boris.
To ty nie byłeś porwany razem z nami? Zapytałam. Byłem tylko przywiązany do grzejnika, ale... By do końca swoich dni Filip i Kuba myśleli, że jestem sojusznikiem ich gangu. Tak naprawdę ja, Peter i Amelia was porwaliśmy. Zaraz! Co to znaczy do końca swoich dni? Nasz gang planuje przeznaczyć ich na organy, a ciebie uczynić naszą seksualną niewolnicą. A gdy się nam znudzisz, ciebie też zabijemy. Quebo i Taco są już pod narkozą i zaraz rozpocznie się wycinka organów. Ale przedtem chcecie jeszcze przelecieć, powiedział, po czym odpiął moje kajdanki i pchnął na łóżko. Rozbierz się, powiedział. A nie mógłbyś pierwszy? Dobra, niech będzie, powiedział, po czym pozbył się z siebie ubrań. Położyłam się na łóżku, a on na mnie. Kazał mi, bym zrobiła mu loda. Wzięłam jego nabrzmiałego, twardego penisa w obie dłonie, po czym używając całej swojej siły wygięłam go, powodując złamanie. Przepraszam. Niedobrze mi się zrobiło przez chwilę. Trzask jego penisa oraz krzyk Borisa był melodią dla moich uszu. Nie, nie, nie chcę tego czytać. Oła, ale mi dobrze teraz. O. Ale penisa nie da się złamać. Tam nie ma nic, żeby trzasnęło, więc what the fuck. To za wszystko, co mi zrobił, gdy nie potrafiłam się bronić! Za to, co się stało w moim pokoju i w łazience klubu. Boris upadł na ziemię i zawijał się z bólu. Na deser kopnęłam go w twarz, przez co stracił dwa zęby. Postanowiłam poszukać sali, w której byli Quebo i Taco. Znalazłam ją po kilkunastu minutach. Żyli. Zabarykadowałam drzwi od sali i czekałam, aż się wybudzą. Stało się to po kilku godzinach. Dlaczego nikt do tej sali nie próbował wejść, ani nie wezwał żadnej pomocy, skoro byli pod narkozą? Dali im narkozę i czekali, aż się wybudzą? Tak dla zabawy dali im tą narkozę? Początkowo byli zdezorientowani, ale w końcu stali się w pełni świadomi. Otworzyłam drzwi i wybiegliśmy z budynku. Poszliśmy pieszo do pobliskiego miasteczka i wsiedliśmy do autobusu do Warszawy. Podróż trwała 7 godzin. Po dotarciu do miasta zadzwoniliśmy po Reto, który po nas przyjechał i odwiózł do kryjówki. Jest naszym sojusznikiem, ale nie uczestniczy aktywnie w życiu gangu. Gdy dotarliśmy do willi, poszliśmy już do swoich pokoi. Postanowiłam zadać Taco dwa pytania. Poszłam do jego pokoju. Hej, mam kilka pytań, powiedział. Mów. Powiedziałam. Mów. Dlaczego nie wyrzuciliście Borisa po tym, co mi zrobił i co się stało z Pawłem? Nie wyrzuciliśmy Borisa, ponieważ to on jest a właściwie był naszym szefem. Postanowił jednak założyć nowy gang i zwalczyć nasz, a Paweł został zamordowany przez Petera, bo przestał chcieć spełniać jego zachcianki. Zamurowało mnie. Poszłam do swojego pokoju i położyłam się na łóżku. Nie docierało do mnie, że Paweł nie żyje. Zaczęłam płakać. No, Paweł był przez Grube dwa rozdziały, więc na pewno wszyscy zdążyli się do niego... Nie wiem, wszyscy zdążyli się już do niego przywiązać i śmierć Pawła to jest taki jakby kamień milowy, który odróżnia teraz, dzieli tą serię na dwie części, pre-Pawłowa i post-Pawłowa, i zastanów się nad swoją egzystencją, droga autorko. Właściwie, a jeszcze takie jedno pytanko. Skoro Boris był szefem gangu, to po jakiego chuja zakładał drugi gang? Skoro miał już cały jeden gang, większy, bardziej rozwinięty, silniejszy, był szefem, mógł wszystko kontrolować, ale założył drugi gang. Ajajaj. Rozdział 33. Grand Final. Obudziłam się o 2:00 w nocy, bo nie mogłam zasnąć. Z racji, że miałam ochotę się gdzieś przejść, a nie chciałam obudzić Taco i Quebo, opuściłam willę przez okno. Postanowiłam pójść do klubu nocnego w pobliskim miasteczku, do którego miałem 20 minut drogi szosą z zegarkiem w ręku. Gdy już dotarłam na miejsce, poszłam do baru i zamówiłam drinka. Po wypiciu go poszłam na parkiet i zaczęłam tańczyć. Niespodziewanie podeszła do mnie jakaś kobieta. Poprosiła mnie, bym poszła z nią na zaplecze klubu, bo chce mi coś powiedzieć. Zrobiłam to. Nigdy nie idź na zaplecze, jeżeli ktoś cię poprosi w klubie, bo to nigdy nie będzie dobre rozwiązanie. Wiem, że zostałaś porwana. Muszę ci coś przekazać, powiedziała. Powiedz! Tak naprawdę ostałaś porwana przez dwóch ochroniarzy na koncercie, ale jesteś pod stałym wpływem opracowanego przez nich gazu, działającego tylko na kobiety i sprawiającego, że widzą w ich miejscu swoich idoli. Narkotyk przestaje działać po 3 godzinach, gdy nie jesteś w willi, ani nie ma przy tobie jednego z ochroniarzy. Co kurwa? Ała! Pomyślałem, że się czegoś naćpała i pierdoli jakieś farmazony. Powiedziałem, co ty pierdolisz? Ta suka cię jebie na hajs. I poszłam na parkiet. Tańczyłam w rytm muzyki i piłam dużo alkoholu. Nie mam 18 lat. Impreza w klubie skończyła się o 6 rano. Ledwo żywa wróciłam do willi. Gdy już byłam przed drzwiami, przypomniałam sobie o słowach tej kobiety. Nie wierzyłam jej, ale postanowiłam to sprawdzić. Zawiązałem na twarzy szmatkę i weszłam do pokoju Quebo, który był na parterze. W jego łóżku zamiast niego leżał około 40-letni mężczyzna. Odwiązałem szmatkę i zaczęłam oddychać. Po kilku sekundach znowu leżał tam Quebo. Uciekłam z willi i biegłam ile sił w nogach. Nie rozumiałem, co tu się stało. Zaczęłam płakać. Na mojej drodze stanęły tory kolejowe. Gdyż byłam tuż przed nimi, usłyszałem dźwięk trąbienia. Z racji, że w Polsce pociągi są wolne...
Uznałem, że uda mi się przed nim przebiec. Straciłam równowagę i upadłam na ziemię. Moje nogi wciąż leżały na torach. Pociąg jechał bardzo szybko, a przed chwilą jechał wolno. Poczułam ogromny ból i dźwięk miażdżących kości. Krzyknęłam, zobaczyłam, że moje nogi są kompletnie zmiażdżone i leje się z nich jasno-czerwona krew. Czułam się coraz słabiej, pociąg nie zatrzymał się, więc w pobliżu nie było nikogo. Zaczęłam się czołgać, mimo że wiedziałam, że nic to nie da. Upadłam całkowicie z sił i położyłam się na trawie, zamknęłam oczy i zasnęłam na zawsze. Koniec! Ała! Co to jest? Najgorsze zakończenie, jakie w życiu kiedykolwiek widziałem. O, chce mi się płakać. Tyle czasu zmarnowałem, żeby czytać to gówno, żeby dostać takie zakończenie, które nic zupełnie nie wyjaśnia. Nasza bohaterka dowiedziała się w klubie nocnym o godzinie 2 w nocy od nieznajomej przez nikogo kobiety, która jakimś cudem wiedziała, że została porwana i jakimś cudem wiedziała, że istnieje taki specjalny narkotyk opracowany przez tych porywaczy. Powiedziała jej to i to rzeczywiście była prawda. Uuu, super! Super! Autorce skończyły się chyba pomysły. Mogła to skończyć jakoś inaczej, jakąś wojną gangów, ale nie! Główna bohaterka się kurwa zajebała pod pociągiem! Woo! Epilog jeszcze jest. Emilia została pochowana na cmentarzu w Krakowie. Quebo i Taco dowiedzieli się o tej historii i złożyli rodzinie kondolencje. Amelia także była pod wpływem narkotyku. Po wszystkim poszła na terapię do psychologa. Marcin Kowalewski, Andrzej Nowak, porywacze oraz Boris Pawulon zostali skazani na dożywocie. Ale zaraz, Quebo i Taco się o tym dowiedzieli. Nie było nigdy Quebo i Taco, bo to był Marcin Kowalewski i Andrzej Nowak. Chuj! Nie czytam już wam więcej. Koniec z kanałem. Do widzenia!
I'm just a kid.
I'm just a kid.
I'm just a kid.
It was just a little mistake. It was just a little mistake.
It was just a little mistake.
Little mistake, little mistake.